W ostatnim odcinku gonił nas jakiś clown albo psychopata, nie wiem. E, widziałeś w ogóle jego twarz?
Tak, wydaje mi się, że stary miał plastikową maskę uśmiechniętą, ale nie wiem, byłem w takim stresie, że nie wiem, czy dobrze zapamiętałem.
Też mi się tak wydawało, że to jakaś taka kiczowata maska. I zobaczcie widzowie, mamy teraz trochę sprzętu, możemy pójść na urbex, ponieważ okazało się, że jesteśmy w jakimś ośrodku opuszczonych domków letniskowych. Po pierwsze musimy zbadać teren, po drugie musimy zostać tu całą noc, ponieważ na pewno nie znajdziemy wyjścia z lasu. Jest bardzo...
Ja pier...
O! Co to było?
Ej, znowu ta sama sytuacja.
Czy on nas znalazł?
E, dobra, zostawiamy to wszystko?
No tak, kurde, nie wiem, to jest najmniejsze zmartwienie.
A jak nam zje? A jak nam zje ten gościu, to?
Myślicie, że może gdzieś tu być? Dobra, tutaj jest drugi domek. Chodźcie zobaczyć, co tu jest. Ej, patrzcie!
Co to jest za miejsce?
Czy to nie jest skrzynia?
To wygląda jak skrzynia.
Zazwyczaj w takim czymś coś jest, prawda?
Tak, trzeba będzie to otworzyć za chwilę.
No.
Tylko poczekaj, bo tu jest mnóstwo szkła.
I doniczka. Ej, w ogóle, jak to jest możliwe, że jest okno na dwór, z zewnątrz?
O!
Torebka po McDonaldzie. Ktoś tu McDonalda je.
Tylko nie dojadaj frytek, Grzesiu. Dobra.
To nie jest dobry moment na to.
Patrzcie!
Co jest grane? Co to jest?
Ej,
Co to jest?
Paki.
Może, to może się zajmać.
Paradoksalnie, to jest bardzo dobra wiadomość.
Mamy kryjówkę.
Tak. Tam jest jakieś zdjęcie.
O nie!
Uważaj!
Co to jest, panowie?
Co to? Co to?
Zdjęcie. Bardzo stare.
Bardzo stare. Poprzedni właściciele może.
Pokaż. Chodź ci po belkach, żeby się nie zerwało.
Mhm. Prawda. Tutaj?
Tu jest gniazdo, stary.
Jakie gniazdo?
Patrz tam, za oknem, za oknem po prawej.
Faktycznie, tu są ptaki jakieś?
Tak, czy coś?
Okej. Nie, to po prostu brud.
To jest jakiś mech, brud.
Brud? Nie, nie wierzę.
Dobra, w tym domku nic nie ma, ale tak się składa.
To za kafelkami.
Kurczę, że to nie jest ostatni domek. Jest jeszcze jedna dziwna szopa tutaj.
Jak to?
No
Gdzie?
Ty, a, ty, ale po co ktoś tu chował chrust?
serio.
Ciekawe, co tu jest.
Ej, zobaczcie.
On miał, on miał tu obóz, stary.
Myślisz, że to on?
No a kto?
Ja myślę, że to jest miejsce, do którego ludzie po prostu przychodzą sobie.
Nie, wątpię.
No czemu nie? Tu jest naprawdę fajnie jeszcze w dzień.
Zobacz, jaka koszula dziwna. Mi się wydaje, że to w jego stylu jest w ogóle.
Tam.
Ej, co to jest za światło?
Co?
Ej, może policja?
Jakieś żółte światło w oddali.
Nie świeć tam, nie świeć tam.
Ale mega daleko.
A widzieliście to?
Co?
Co?
No spójrz tam. Widać to na kamerze?
Kurde. Nie, nie.
Nie, musimy podejść.
Jakaś rudera.
Nie idź.
To jest kibel!
Panowie, czy mi się wydaje, czy to jest kibel Shreka?
Panowie!
Nie krzycz.
A, no.
Tutaj Shrek urząd... To jest chatka Shreka! Jesteśmy na bagnach.
Panowie, musimy to zrobić. Musimy to zrobić. Czekaj tutaj.
Tak, no.
Czekaj tutaj.
Czekam.
Uff.
<laughs>
Dobra, wy sobie jaja robicie. To nie jest okej, to nie jest okej.
Nie no, już nie gania. Grzesiu, wyprowadziliśmy go przecież w las.
<laughs>
<laughs>
Okay. Chodźcie. Panowie?
No.
Wy też to pomyśleliście o tym samym, co my?
Tak.
Co ja?
Tak, no.
Burczy mi w brzuszku.
Co my? Co ja i mój brzuszek?
Mhm.
Przez ile my biegamy po lesie?
Nie wiem.
Odkąd weszliśmy do e, pokoju, minęło, nie wiem, co najmniej pięć godzin.
Ale mam miłą.
Stary, ja już schudłem, zobacz ile.
O.
Panowie, powiem wam coś bardzo fajnego.
No.
No.
Wziąłem mega dużo żarcia.
Serio?
Mhm.
A ja nam wziąłem wszystkim koce do spania, tak w ogóle.
O,
Nice.
No.
nice.
A ja laptopa i Netflixa.
<laughs>
<laughs> Dobra, ja wracam. Nie wiem jak wy.
Dobra.
Mam tu w dupie. Wracam do środka. I mam nadzieję, że nikogo tu nie... Patrzcie, panowie!
Strych. No ja widziałem to już. Ale nie chciałem tego mówić na głos.
Co?
Ja tam nie wchodzę.
To jest powalone.
Dobra, chodźcie zjeść.
Pamiętacie to? Chłopaki!
To jest...
Takie same róże były przecież w tamtym pokoju. W zakazanym pokoju.
Na stole, na stole.
Tak.
Tak.
A.
Przy szampanie stały, no przy szampanie, tak pamiętam.
Dokładnie to samo.
Powiedzieć wam coś straszniejszego?
No.
Nie chyba, albo mów, no, dawaj.
Zabrałem ze sobą to zdjęcie.
Zipek!
Czy ty chcesz...
To jest czubek.
Czemu? Czemu
Stary, jak, ściąg...
Czemu to wziąłeś?
to zrywa?
jak ściągniesz na nas coś? Nie, nie, z... o, idź odłóż to.
Co?
Wywal to!
Czemu? Jak mogę wywalić takie ładne zdjęcie?
Zipek, dawaj żarcie! I rozkładamy się. Czy dałoby się, myślicie, to jakoś uprzątnąć albo przesunąć, żebyśmy mieli więcej miejsca?
Tak, poskładajmy te ciuchy.
Mam, po, mam pewien pomysł.
No.
Co wy na to, żeby przesunąć kanapę na wejście? Co to?
Mydelniczka, coś ten?
To straszna mydelniczka.
Zipek, pokaż to.
Właśnie podczas sprzątania znaleźliśmy chyba piwnicę. Zobaczcie, tu jest skrzynoczka i można to podnieść do góry.
Dawaj. Nie, może nie otwierajmy, ty.
Weźcie to, no.
Jak nie otwierajmy?
A jak to będzie drugi potwór?
Chcesz tu spać? A co jeżeli tu jest właśnie miejsce,
No właśnie.
w którym on...
O, o kurde!
O,
Co tu jest?
powalone. Co tam jest?
Chyba nic.
Czy to
Co?
najnowszy magazyn Życie z Krzysztofem Ibiszem?
Co za typ wchodzi tu.
Pan Krzysztofa Ibisza.
Nie, tak. Nie, to nie Krzysztof. Dobra.
Wszedł do strasznej piwnicy za Krzysztofem Ibiszem. <laughs> A Zipek, typowy Zipek.
Nie mam tego.
Zipek, dajesz to jedzenie czy nie?
No, weź sobie, w plecaku jest. I widzisz, że robię swoje piękne posłanie?
Okej. Dobra, to ja tutaj, ja tutaj właśnie ach, sobie usiądę. Jak milutko.
Ej, opisałeś rzeczy.
Uważajcie na szkła.
Czemu to jest takie mokre? Ktoś na to nasikał?
Ej, patrzcie, jaki ja mam plan, stary. W razie jakby ten straszny gość wszedł, to on pierwsze co wchodzi i myśli, że to jest dywan, przychodzi po mnie i, i was zjada, nie?
No.
A mnie nie zjada, bo myśli, że jestem dywanem takim, wiesz.
Aha. Ta, ale cię rozdeptuję.
Panowie, ktoś ma ochotę na pizzę?
E, ja... A masz, stary, jakieś słodycze?
Ernest, serio?
<laughs>
Dobra, doładuj się.
Ej.
Yeah!
Panowie, jakbyście jeszcze chcieli, to mam tutaj tak, Oshi.
Ja chcę Oshi, ja chcę Oshi.
Co?
Bo ja tego nie chcę, bo to ja chcę zasnąć, stary, nie chcę energetyka.
I tu mamy Oshi dla ciebie.
Uuu, dzięki.
Trzeba mieć energię.
Nice.
I mamy jeszcze jedną czekoladę.
What?
Ale sztos.
Ale my mamy tak brudne łapy.
No.
Stary, to jest obrzydliwe aż tak jeść.
Ale nie no, będziemy jedli to papierkiem, trzymając papierkiem.
Takimi łapami.
Papierek.
Dobra, teraz mamy kilka rzeczy do zrobienia. Po pierwsze, Zipek, zabieraj swoje łóżko z tego.
O ja pierdzielę.
Albo niech leży na tym, na dziurze.
Po drugie, trzeba to zostawić otwarte, żeby można było w razie czego tutaj od razu się dostać. Bo wiecie, no nasza pułapka będzie prosta, będzie polegała na butelkach. I jeżeli tylko usłyszymy butelki, mamy jakieś pięć sekund, żeby się tutaj schować.
Nie wpadnijcie.
O kurna! Żartowałem.
Ja pierdzielę.
Jezu.
<laughs>
Ernest. Powinniśmy barykadę z patyków zbudować w ogóle.
Myślicie, że to zadziała?
Nie.
Eee, stary, myślę, że tak.
Ale kto wie.
Coś znalazłem.
A, a to nie jest tak, że to ściągnie jego uwagę?
O kurde, to jest toaleta.
Właśnie.
Ten, ten kibel?
No, będzie widział, że tu coś jest.
Ty. Fu, tu ktoś narobił, stary. Ble.
Może zostawmy tym wejście, stary. Ej, idziemy już spać tak w ogóle, chłopaki? Dlatego, że już w sumie jest późno, nie? Można się kimnąć, rano wstać. Trzeba teraz będzie e, ogarnąć pierwszą wartę po prostu. Jak, papier, kamień, czy co? Koło fortuny? Co wolicie?
Nie wiem.
Kto, kto ostatni puści bąka? Trzy, cztery. Jest, ostatni.
Drugi. <laughs> No dobra, e, to co? Idziemy w kimę, a Zipek idzie na wartę. Masz, Grzesiu?
Daj koc.
Proszę. No i co? Lecimy w kimę. Ja mam walkie-talkie. Dobranoc. E.
No weź, co?
Nie mów do nich.
Akurat teraz musiałeś? Kiedy jest moja kolej?
Jak...
<laughs> W sumie, w sumie macie rację, bez kitu.
A pokaż, pokaż, ono działa?
No.
Szybko, jesteśmy w domku, przychodź, przychodź pan, szybko! Nie, nie wcisnąłem, nie wcisnąłem.
Nie kliknąłeś.
<laughs> Dobra, let's go.
Tu moki.
Idziemy spać w takim razie.
Kurde, zostałem z... Najgorsze jest to właśnie, że nic totalnie widać. Nic, zero. Co to jest? E, chłopaki! Chłopaki! Szybko, chowam!
Nie krzycz, nie krzycz. Zamykaj drzwi.
Właśnie, właśnie, właśnie. O kurna, to on!
Właź! Właź, zamykaj!
Chłopaki. Wychodzi nam tam. Serio? Weź lekko, podnieś to. Podnieś to lekko. Podnieś lekko. Nie mogę. To jest ciężkie.
Połóż ręką. Grzesiu, połóż latarkę.
Ale muszę przyjechać. Słyszę. Słyszę, jest na zewnątrz. Przeszedł koło okna. Ja pierdzielę.
Bierz telefon.
Wychodź.
Ej, tutaj była kamera! I nic z nią nie zrobił chyba. Nagrywało się? Nagrywało się.
Serio?
Tak.
Pokaż nagranie, sprawdźmy.
Chyba sobie poszedł szukać nas gdzie indziej. I w takim razie...
Teraz ja idę spać tym razem. Ja byłem już na warcie.
Okej, daj latarkę.
Już już spisałem.
Dobra, widzowie. Zobaczmy, czy on gdzieś tu jest. Czyli teraz jest moja kolej. Wiecie co? Idę na obchód, a wy śpijcie.
Chociaż nie wiem, czy już zasnę, stary.